A w dzisiejszym odcinku zestawienie top 5 tanich, budżetowych monitorów do pracy. Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na moreleTV. Ostatnimi czasy przetestowałem naprawdę sporo monitorów typowo budżetowych, ponieważ zaskakująco sporo w ostatnich miesiącach się ich pokazało. Wreszcie mamy tak zwaną nową generację monitorów tanich, tak więc zobaczmy, co z nich wyszło i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 propozycji, które moim zdaniem są w tej cenie naprawdę, naprawdę dobre. Tak więc jeśli szukacie taniego monitora do pracy, do codziennego użytku, a nawet trochę i do grania, to dobrze trafiliście. Zapraszam do odcinka, jak i zapraszam na morelowego Instagrama, gdzie zobaczycie sporo zakulisowych ujęć. Wybór monitora do pracy nie jest taki łatwy, jak się wydaje. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać 5 propozycji, które moim zdaniem idealnie się do tego nadają, ponieważ na rynku budżetowych monitorów ostatnio pokazało się kilka perełek. Zacznijmy od najtańszego monitora z dzisiejszego zestawienia. BenQ GW2280 to monitor 22-calowy na matrycy VA o rozdzielczości 1080p. Jego wielkie plusy to wykonanie znacznie przewyższające cenę produktu, czy chociażby czujnik jasności w pokoju, dzięki czemu jasność monitora automatycznie dostosowuje się do otoczenia. Moim zdaniem jest to aktualnie najlepszy monitor w tak niskim budżecie. Oferuje matrycę VA, a co za tym idzie bardzo dobrą czerń i wysoki kontrast oraz żywe barwy. Porty HDMI, VGA czy audio zdecydowanie pomogą nam w pracy, a dla osób poszukujących większych możliwości znajdziemy tam nawet montaż VESA, czyli możliwość zamontowania monitora na jakiejkolwiek innej podstawie. To wszystko w połączeniu z ładnym designem i eleganckim wyglądem daje nam tani monitor, który śmiało może zasiąść na naszym biurku i cieszyć nasze oczy pod każdymi względami. Pokrycie przestrzeni jest odpowiednie w tej klasie cenowej, jeśli jednak chcemy znacznie lepszej matrycy, to tutaj pomoże następna opcja. Szukając monitora 24-calowego, przedział cenowy zaczyna się od 499 zł. Dosłownie 2 tygodnie temu testowałem najnowszy monitor Samsunga i był to strzał w dziesiątkę. Sprzęt pięknie się prezentuje, ponownie znakomicie wykonany, oferuje nam 24-calową matrycę IPS o rozdzielczości 1080p. To, co w tym monitorze zachwyca, to przepiękne kąty widzenia i bardzo ładne kolory IPS-a. Właściwości, które pokazał kolorymetr, są na bardzo dobrym poziomie, a model ten to nic innego jak następny krok naprzód Samsunga, czyli odświeżona i ulepszona wersja monitora, który od lat staje się bestsellerem. Tak jak wszystkie dzisiejsze monitory, znajdziemy tutaj opcję Flicker Free, jak i wszelkie inne udogodnienia stworzone stricte po to, aby jak najmniej męczyć nasze oczy. Fabryczna podstawa jest dobra i stabilna, jednak dla zainteresowanych czeka montaż VESA. Podsumowując, monitor ten posiada dosłownie wszystkie najważniejsze cechy budżetowego wyświetlacza oraz łączy to wszystko z pięknym i eleganckim designem na miarę 2020 roku. Jeśli jednak uwielbiamy głęboką czerń, to następny monitor może być najciekawszym wyborem. Philips 248E9 to zdecydowanie niedoceniony sprzęt. Podczas jego recenzji bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, więc zacznijmy od jego największych plusów. Matryca w tym modelu jest nieporównywalnie lepsza od konkurentów. Piękna i głęboka czerń matryc VA, jak i kontrast na poziomie ponad 3000 do 1.
Pokrycie przestrzeni barwowych jest na poziomie, którego nie widzimy w monitorach za podobną cenę. Kolory, które pokazuje ten monitor, są przepiękne, żywe i bardzo wyraziste. Moim zdaniem jest to jeden z najciekawszych monitorów dla wszystkich, którzy po prostu szukają monitora do pracy, do przeglądania internetu oraz do oglądania wszelkich treści. Jego jedyny minus to smużenie i tutaj zdecydowanie przegrywa. Ale jeśli nie szukamy monitora do gier, to Philips ten jest zdecydowanie opcją, nad którą warto się zastanowić. Nadal posiadamy montaż VESA, nadal są złącza zarówno HDMI, jak i VGA oraz audio, jedynie fabryczna podstawa średnio daje radę, jeśli chodzi o stabilność. A co jeśli szukamy sprzętu do pracy, do codziennego użytkowania, ale chcemy też co nieco na nim się rozluźnić i pograć w jakieś gry? W tym przypadku nowe propozycje od Acera czy AOC wydają się najlepsze, ze względu na najmniejszy czas reakcji pikseli, ponieważ smużenie widoczne podczas ruchu jest na nich zdecydowanie najmniejsze. Zaczynając od tańszego Acera otrzymujemy sprzęt kompletny i wszechstronny, w którym trudno dopatrzyć się większych minusów. Wszystko jest tutaj po prostu na dobrym lub bardzo dobrym poziomie. Dobra matryca, dobre pokrycie przestrzeni, prawdziwe kolory, odpowiednie wykonanie, stabilna podstawa, bardzo dobry poziom smużenia oraz jedno z najlepszych dostępnych menu na rynku. A nawet i montaż VESA się tutaj zmieścił. Fakt faktem, monitor ten wygląda o wiele bardziej agresywnie i gamingowo. Jednak patrząc na jego właściwości i smużenie względem dzisiejszej konkurencji, ma to jakieś swoje odzwierciedlenie. Porty, 2 razy HDMI, VGA oraz pełne audio. Jak sami widzicie, w tym przedziale cenowym często musimy wybierać kompromisy i w monitorach próżno szukać chociażby w pełni funkcjonalnej podstawy. Jednak tutaj wchodzi najdroższa dzisiejsza opcja. AOC 24G2U5BK to 24-calowy monitor na matrycy IPS i rozdzielczości 1080p, czyli tak jak większość dzisiejszych monitorów, jednak jego większa cena nie wzięła się znikąd. W pełni funkcjonalna podstawa w tym modelu jest bardzo, bardzo dobra. A podczas pracy musimy pamiętać o prawidłowej postawie, więc i odpowiednie ustawienie monitora to podstawa. Jak same czerwone wstawki pokazują, jest to sprzęt skierowany do osób, które chcą typowego i bardzo dobrego monitora do codziennej pracy, ale jednak trochę więcej czasu spędzają już w różnych grach. Smużenie na tym monitorze jest zdecydowanie najlepsze spośród wszystkich dzisiejszych opcji, a to wszystko w połączeniu z matrycą o bardzo dobrym pokryciu i przepięknych, prawdziwych barwach, jak i najlepszych kątach widzenia daje nam sprzęt, który zarówno nada się do pracy, jak i do wieczornego grania. Warto pamiętać o portach, których tutaj jest wręcz ogrom. Aż 4 porty USB 3, 2 HDMI, 1 DisplayPort, więc włączymy na tym monitorze nawet synchronizację z kartą od Nvidia, jak i VGA oraz pełne audio. Coś takiego jest wręcz niespotykane w tym budżecie. Jedyny minus tego monitora to jego jakość wykonania. W porównaniu do poprzednich opcji czuć, że to właśnie na tym producent zaoszczędził. Jednak w zamian dał nam wszystko, co powiedziałem przed chwilą. Podsumowując, moim zdaniem pokazane przed chwilą 5 monitorów to najciekawsze opcje, które sam miałem okazję testować. Rynek monitorów ostatnimi czasy naprawdę szybko się zmienia i zmiany te powoli widzimy też w monitorach budżetowych. 3 z 5 omówionych monitorów dosłownie powstały w ostatnich miesiącach i potrafią zaoferować coś o wiele lepszego niż starsze, często kilkuletnie opcje na rynku. Jeśli szukasz monitora stricte do codziennej pracy oraz do oglądania filmów czy seriali, to monitory od BenQ lub Philipsa na matrycy VA będą najlepsze dla Ciebie. Dzięki tej matrycy uzyskasz przepiękną czerń i najlepszy kontrast, a minusy VA w tym przypadku nie będą Ciebie dotyczyć. Jeśli szukasz budżetowego monitora o eleganckim wyglądzie, bardzo dobrych kątach widzenia, dobrych kolorach i kompromisie między smużeniem monitorów do gier a matrycy VA, to zdecydowanie Samsung będzie czymś dla Ciebie. Pamiętaj tylko, że matryce IPS ze względu na to, jak działają, mają zdecydowanie gorszą czerń niż VA. Jeśli szukasz monitora do pracy, ale w głębi serduszka jesteś graczem, to opcje od Acera czy AOC będą dla Ciebie. Obydwie oferują możliwie najlepsze smużenie w tym budżecie, a przy tym nadal oferują przepiękne kolory oraz sporo możliwości. Nie poleciłem w tym zestawieniu żadnych monitorów na matrycy TN, ponieważ moim zdaniem matryce VA jak i IPS o wiele lepiej nadają się do pracy czy przeglądania internetu. Matryce TN jednak celują głównie w osoby, które więcej czasu spędzają w grach niż na pracy i zwykłym, codziennym użytkowaniu, ze względu na swoje ograniczenia względem okropnych kątów widzenia czy często o wiele gorszych kolorów, a smużenie w pracy nie gra aż tak dużej roli jak podczas bardziej poważnego grania. Oczywiście powiedzmy to sobie wprost, że wygląd w tym przypadku też odgrywa ważną rolę. Tutaj jednak pozostawiam to już Wam do własnej opinii. No i już jesteśmy po materiale. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał i że omówiłem wszystkie porządne monitory, które przetestowałem w ostatnim czasie i które moim zdaniem są naprawdę warte swojej ceny. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało w komentarzach. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegokolwiek więcej, pytajcie śmiało w komentarzach. Jeśli macie jakieś propozycje, co chcielibyście zobaczyć na moreleTV albo co chcielibyście zobaczyć, żebym ja przetestował, ponownie komentarze jak zawsze są Wasze. Tradycyjne również pytanie właśnie do Was, który monitor Waszym zdaniem z tej piątki jest najlepszy i dlaczego? Piszcie śmiało w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, to proszę Was o to, abyście zostawili łapkę w górę. Jeśli nie, łapka w dół, napiszcie wtedy, co Wam się nie podobało, postaram się to poprawić. A ja mam nadzieję, że po prostu było fajnie i nie zostało mi nic innego, jak życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.